Witajcie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę wam nocną kontrolę przy królikach numer trzy. Yy, tutaj możecie zauważyć, yy, zrobiłem oświetlenie też dla królików. Yy, poradził mi tutaj hodowla królików taki kanał. Także dobrze. Tutaj koniec. Ej. Będzie wysypywał. No, tutaj siano ma. Tutaj możecie się e, dzień przed Wigilią nagram nowe nabytki e, królików kalifornijskich. Także. I tak. E, tutaj do samicy. Możecie też tutaj zobaczyć. Siano, samicę. No. I tak, e, na styczeń też wam powiem, że będę miał dwa barany francuskie, także tutaj też damy. Mój brat też będzie kupywał króliki nowozelandzkie i wiedeńskie, lubi, będzie hodował. Ja hoduję, jak widzicie, no tutaj belgijskie i kalifornijskie, będę tam mieszańce zawsze będę kupywał. I tak, w każdy piątek możecie się spodziewać nocnej kontroli. O, no tak około dziewiętnastej godziny. Dobrze. Jutro pamiętajcie, że nagrywamy filmik codzienne obowiązki. Tutaj. I nowa, będzie nowa część filmiku pod tytułem e, e, Dalej paszę dla królików, ponieważ e, zakupuję kukurydzę jutro. Także nagramy. Dobrze. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, polecajcie i cześć.